Wspaniale.
Półtora procent podatku to magiczny kluczyk, który otwiera drzwi do leczenia dzieci. Rozlicz się sercem i przekaż półtora procent podatku Fundacji Polsat.
W Rossmannie mega Ci się opłaca. Teraz chusteczki higieniczne Velvet pięć dziewięćdziesiąt dziewięć, serum do rzęs Long for Lashes trzydzieści dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć, a pieluchomajtki Baby Dream tylko czternaście czterdzieści dziewięć. Więcej mega okazji znajdziesz w Rossmannie. Mega Ci się opłaca.
Jesteś w proszku? Ja też! Zaraz to ogarniemy.
Wrzucaj śmiało.
Na pewno.
Anka, dawaj.
Nie zafarbowało.
Spokojnie, nie pierwszy raz się z tym ścieramy.
Co się pienisz? To będzie czysta przyjemność.
Ta jakość mówi sama za siebie.
A skuteczność zawsze jest w dobrej cenie.
Domol przemawia do zaradnych.
Dostępny tylko w Rossmannie.
Zgłodniałem.
Zamawiamy coś do jedzenia?
Nie mogę ci wiele dać.
Niewiele potrzebujemy. Mamy Lubellę, a z nią szybko zrobimy pyszne danie z kilku składników.
Lepiej niż w restauracji. Lubella. Pysznie na tym wyjdziesz.
Z biegiem czasu zaczynasz dostrzegać pewne zmiany. Zmęczenie, brak chęci do działania. Odkryj młodość w sobie, bo źródłem energii jest wątroba. Zadbaj o nią z suplementem diety Essentia ProActive, który wspiera funkcjonowanie wątroby. Czuj się młodziej, dłużej.
Po co ty bierzesz tyle tabletek?
No co, witamina C, witamina D i cynk. Wiesz, postanowiłem wzmocnić odporność. Teraz to bardzo ważne, prawda?
Kochanie, ale przecież kupiłam Ascorvitę Max.
Ascorvita Max?
No tak. Po co kupować trzy preparaty, skoro można jeden? Ale za to jaki?
Suplement diety Ascorvita Max zawiera aż tysiąc miligramów witaminy C oraz wysoką ilość witaminy D i cynku, bo o odporność trzeba dbać kompleksowo.
Ascorvita Max. Odporność na najwyższym poziomie.
Bliskość natury zapewnia nam równowagę, dlatego w trosce o zdrowie warto korzystać z jej darów. Fervex przedstawia syrop Fervex Fytokaszel i Gardło. Naukowo zbilansowane połączenie naturalnych wyciągów roślinnych, które leczą każdy rodzaj kaszlu i ból gardła już powyżej drugiego roku życia. Syrop Fervex Fytokaszel i Gardło w walce z kaszlem i bólem gardła. Fervex Fyto. Połączenie natury i nauki.
To jest wyrób medyczny. Używaj go zgodnie z instrukcją używania lub etykietą.
Małgosia i Jaś kasłali dzień cały, lecz ich mama zna sposób doskonały, Hederasal da, już nie kaszlą brzdące dwa.
Lek Hederasal z wyciągiem z bluszczu działa potrójnie. Rozkurcza oskrzela, rozrzedza wydzielinę i działa wykrztuśnie, zwalczając męczący kaszel.
To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania. Nie przekraczaj maksymalnej dawki leku. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Hederasal. Łyk i męczący kaszel znikł.
Jestem z Polski, to widać, ja olej polski. Mnie widać, słychać i czuć. Jeszcze raz. Olej polski, tylko z polskiego rzepaku.
Jeszcze nie wiesz, że na ciebie czekam. Choć nic o tobie nie wiem, dla mnie jesteś wszystkim. To ty jesteś moją nadzieją na dopasowanie. Zamów pakiet rejestracyjny na d k m s kropka p l i zostań dawcą szpiku.
Wiosną w Polsacie.
Samotność jest do dupy.
No a teraz szukam szczęścia na planecie singli.
I jak ci idzie?
Coraz lepiej.
Kto by się na to nie nabrał?
Chyba pierwszy raz w historii świata zdjęcie jest gorsze od oryginału.
Zadziałał kiedyś ten tekst? Piękna miłość. Długo państwo jesteście razem?
Całe życie. Kocham cię.
Planeta Singli. Osiem historii. Od trzeciego marca w niedzielę o dwudziestej drugiej dziesięć w Polsacie. Wiosną w Polsacie. Słońce czy mróz, lato czy zima. Każda pora jest dobra, by dać to, co najcenniejsze. Bezpieczny nowy dom. dwadzieścia cztery rodziny, dwadzieścia cztery domy i dwadzieścia cztery uratowane nadzieje.
Jak tu pięknie. Cieszę się bardzo.
Każdy ma nowy dom, nawet rybki.
Nasz nowy dom, nowy sezon. Od szóstego marca w środę i czwartki o dwudziestej pięć w Polsacie. Wiosną w Polsacie.
Podarowałaś mi najpiękniejsze czterdzieści lat życia.
Nic nie wiem o człowieku, z którym spędziłam całe życie.
Ja nie wierzę w to, że ojciec mógł nam to zrobić.
Nie jest łatwo mieć czterech synów, którzy ci mają w dupie.
A powiesz mi, dlaczego ojciec mnie tak traktował?
Co czujesz, jak myślisz o Wiki?
No ja niczego nie żałuję.
Byłeś z nią szczęśliwy?
Premierowy serial w gwiazdorskiej obsadzie. Bracia. Od ósmego marca w piątki o dwudziestej drugiej dziesięć w Polsacie.
W Rossmannie mega ci się opłaca. Teraz chusteczki higieniczne Velvet pięć dziewięćdziesiąt dziewięć, serum do rzęs Long for Lashes trzydzieści dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć, a pieluchomajtki Baby Dream tylko czternaście czterdzieści dziewięć. Więcej mega okazji znajdziesz w Rossmannie. Mega ci się opłaca.
Jesteś w proszku? Ja też! Zaraz to ogarniemy.
Wrzucaj śmiało!
Na pewno.
Anka, dawaj!
Nie zafarbowało.
Spokojnie, nie pierwszy raz się z tym ścieramy.
Co się pienisz? To będzie czysta przyjemność.
Ta jakość mówi sama za siebie.
A skuteczność zawsze jest w dobrej cenie.
Domol przemawia do zaradnych.
Dostępny tylko w Rossmannie.
Zgłodniałem.
Zamawiamy coś do jedzenia?
Nie mogę ci wiele dać.
Niewiele potrzebujemy. Mamy Lubellę, a z nią szybko zrobimy pyszne danie z kilku składników.
Lepiej niż w restauracji. Lubella. Pysznie na tym wyjdziesz.
Stres powoduje ból brzucha? Nospa Max działa podwójnie. Szybko trafia w skurcz i usuwa ból.
To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania. Nie przekraczaj maksymalnej dawki leku. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Dzień, dzień, dzień dobry. Dulcobis z potrójnym działaniem. Zastosowany wieczorem przynosi ulgę w zaparciach o poranku. To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania i tylko wtedy, gdy jest to konieczne. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
No i kolejny zwykły dzień. Cześć, królowo! Hej! Chcesz poczuć, co znaczy życie na maksa? To wstrzymaj oddech, odpal wrotki i sięgaj gwiazd! Poczuj się po królewsku! Ty jesteś niepowtarzalna i wyjątkowa. Ty masz tę moc i masz swój Maxi King. Pyszny baton prosto z lodówki, orzechy, czekolada, wafel, mleczne nadzienie i płynny karmel. Kinder Maxi King. Na bogato!
Przepraszamy, że nasze parówki są tak dobre, że podjadasz je dziecku z talerza.
Dolina Dobra.
Zawdzięczam mu tak wiele w moim życiu. To on zaszczepił w naszej rodzinie najważniejsze wartości. Byłam przeszczęśliwa, gdy usłyszałam od niego: jestem z ciebie tak bardzo dumny, a ja jestem dumna, że mam takiego dziadka.
Każdego dnia potrzebujemy mistrzów wytrzymałości, takich jak worki na śmieci Magnum Flex and Strong Jana Niezbędnego, wykonane z elastycznej i wyjątkowo mocnej folii zapobiegającej przeciekaniu. Jan Niezbędny. Żyj wygodniej.
Jestem z Polski, to widać, ja olej polski. Mnie widać, słychać i czuć. I jeszcze raz. Olej polski, tylko z polskiego rzepaku.
Wygodnego oglądania życzy sponsor. Producent leku na hemoroidy. Hemorol.
Sponsorem programu jest producent serum do wydłużania i zagęszczania rzęs Long for Lashes.
Sponsorem programu jest producent pastylek na ból gardła Fiorda Max M D.